Dzień dobry moi kochani, dzień 29 dobiega końca. Ja przebiegłam plan dnia 20. <laughs> Tak, no troszeczkę poślizgu jest. Słuchajcie, wiecie co? Ja tak sobie myślę, że naprawdę wszystko jest dla nas i wszystko jest po coś i nic się nie dzieje bez przyczyny. Zobaczcie, gdybym się uparła i stwierdziła, że chcę koniecznie biec więcej, ja obudziła się o 6 rano, znaczy o 5, o 6 wyskoczyła na szlak i z uporem maniaka próbowała dobiec do Szczawnicy, czyli to, co ma być jutro, to ta burza ogromna z gradobiciem i to gradem takim wielkim, że musiałam się schować, bo za bardzo bolało. On był większy od paznokcia kciuka. No duży, duży, generalnie 1,5 centymetra średnicy były te kule. No to dopadłoby mnie to w lesie, na szlaku, w górach i to byłoby bardzo trudne i mega niebezpieczne. W związku z czym to, że podjęłam decyzję, że dzisiaj biegnę plan dokładnie dnia 20, nic więcej, nie będę cisnąć, nie będę próbowała nadrabiać strat dzisiaj, no to okazuje się, że jest po prostu było super decyzją, bo po pierwsze się wyspałam, mam siły na jutro, a jutro bardzo trudny dzień, będzie 77 km i 3100 ponad przewyższeń, więc to będzie się działo, będę miała co robić i prawdopodobnie <laughs> już się wypada i będzie przyjemnie. Chciałam jeszcze podziękować wszystkim kierowcom, którzy przede wszystkim pięknie mnie omijali, gratulowali, niektórzy się zatrzymywali, bo no lało jak z cebra, oni widzieli, jaka jest sytuacja, niektórzy kierowcy musieli się zatrzymać na poboczu, bo nie mogli jechać, bo były tak zalane drogi. Niektórzy się zatrzymywali, mnie się pytali, czy mnie podwieźć w ogóle gdziekolwiek. Ja <laughs> mówię, nie, biegnę dookoła Polski. Byli w szoku, że w taką ulewę, bo to było kilka burz się nałożyło, biegnę dalej. Kochani, pamiętajcie, wszystko jest dla nas, nawet rzeczy trudne, bolesne i nigdy nie wiesz, co przynosi Twoja decyzja, ale jeżeli ją podejmujesz, to zapewne przynosi to, co powinna Ci przynieść, co powinieneś się nauczyć, powinnaś się nauczyć i z czego powinnaś wyciągnąć wnioski. Trzymajcie się cieplutko. Jeżeli to, co mówię, jest dla Ciebie wartościowe, to oczywiście subskrybuj kanał, wskakuj na profil fundacji, na stronę fundacji ruchiżycie.org.pl i dołącz do klubu przyjaciół Fundacji Ruch i Życie. Jak tylko skończę bieg dookoła Polski, zaczną się tam dziać w tym klubie bardzo dużo fajnych rzeczy, więc naprawdę warto. Poza tym, że będziesz miał cudowną satysfakcję z pomagania, wspierania fundacji w naszych działaniach, to jeszcze będziesz miał mnóstwo korzyści dodatkowych, które przygotowałam. Trzymajcie się, Buziaczki, pa! I do zobaczenia jutro. Pamiętajcie, start Piwniczna Zdrój, dokładnie tam, gdzie skończyłam, czyli przy myjni samochodowej w pobliżu Netto. I biegniemy do Szczawnicy. Biegniemy, <laughs> dużo powiedziane, prawdopodobnie będziemy truchtać i iść, dlatego że to jest trudny teren. Się zaczyna trudny dzień przede mną i przed Wami, więc trzymam kciuki, że będzie Was więcej, że będziecie mnie wspierać. W końcu jesteśmy już w terenach bardziej zaludnionych, <laughs> bardziej cywilizowanych, więc tutaj Was, biegaczy, jest na pewno więcej. Buziaki!